Cześć kochani! Dziś opowiem wam historię, która zakończyła 5-letnie małżeństwo i 12 lat wspólnego życia. To opowieść o zdradzie, która przyszła jak grom z jasnego nieba i o trudnej decyzji, którą musiałem podjąć dla własnego dobra i dobra naszego syna. Usiądźcie wygodnie, bo to będzie długa i emocjonalna opowieść o miłości, zaufaniu i bólu, który towarzyszy odkrywaniu gorzkiej prawdy. Nazywam się Mateusz, mam 29 lat. Z moją żoną byliśmy razem przez 12 lat. Poznaliśmy się w szkole średniej, kiedy oboje mieliśmy po 17 lat. Pamiętam nasze pierwsze spotkanie, szkolna dyskoteka, jej nieśmiały uśmiech, moje zdenerwowanie, gdy prosiłem ją do tańca. Przeżyliśmy razem wszystko: studia, pierwsze prace, pierwsze wspólne mieszkanie, a 5 lat temu wzięliśmy ślub. To był najpiękniejszy dzień w moim życiu. Pamiętam, jak stałem przed ołtarzem i patrzyłem na nią idącą w białej sukni, myśląc, że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Mieliśmy wspólne plany, marzenia, kupiliśmy dom, a najważniejsze 3-letniego syna, Kubusia, który jest światłem naszego życia. Do 2 miesięcy temu myślałem, że mamy idealne małżeństwo, że jesteśmy tą parą, która przetrwa wszystko. Jakże bardzo się myliłem. Wszystko zaczęło się od pozornie zwykłego wieczoru, który miała spędzić z przyjaciółkami. Pamiętam, jak się ubierała, jak wyjątkowo starannie dobierała strój, jak mówiła, że chce odpocząć od codzienności. Jej telefon był cały czas wyciszony, co było bardzo nietypowe, bo zawsze była dostępna, zawsze odbierała moje telefony. Ale uwierzyłem jej tłumaczeniom, że chce spędzić czas z przyjaciółkami bez zakłóceń. Jak się później okazało, połączenia od męża były uważane za zakłócenia tamtego wieczoru. Gdy wróciła, coś było nie tak. Jej zachowanie, unikanie kontaktu wzrokowego, sposób, w jaki się poruszała. Zaczęły się dni pełne niepewności i podejrzeń, które gryzły mnie od środka. Budziłem się w nocy i patrzyłem na jej śpiącą twarz, zastanawiając się, co się stało z kobietą, którą kochałem. Po tygodniu męczarni, gdy niepewność stała się nie do zniesienia, postanowiłem sprawdzić jej telefon. I tam znalazłem dowody, które zburzyły mój świat, wiadomości z nieznajomym mężczyzną, pełne flirtu i intymnych wyznań. Czytając te słowa, czułem, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Gdy ją skonfrontowałem, przyznała się do zdrady. Płakała, przepraszała, błagała o wybaczenie. Mówiła, że to był jednorazowy błąd, że ten mężczyzna był świeżo po rozwodzie, stracił dom, pieniądze, prawo do opieki nad dziećmi, a ona poczuła litość. I w tej litości połączonej z podbudowywaniem ego przez jego adorację, poszła z nim do łóżka.
To wyznanie zranilo mnie bardziej niż wszystko, że moja żona, kobieta, którą kochałem, dała się ponieść chwili słabości, że nasze małżeństwo znaczyło dla niej tak mało w tamtej chwili. Przez ostatnie 2 miesiące robiła wszystko, co w jej mocy, aby naprawić nasz związek. Była wzorową żoną, troskliwą, uczynną, zawsze obecną. Gotowała moje ulubione potrawy, dbała o dom, spędzała ze mną każdą wolną chwilę. Przysięgała na życie, że zrobi wszystko, aby odzyskać moje zaufanie i uratować nasze małżeństwo. Gdy spytałem, do jakich granic jest gotowa się posunąć, odpowiedziała, że zgodzi się nawet na to, bym uprawiał seks z inną kobietą w jej obecności, na półotwarty związek po mojej stronie, na wyznanie naszemu synowi, gdy dorośnie, tego, co zrobiła. Mówiła, że zrobi wszystko, co będzie konieczne, byleby tylko nie stracić mnie i naszej rodziny. Przyznam, byłem zaskoczony i wzruszony jej słowami. W tamtej chwili zrozumiałem, że moja żona jest prawdziwie skruszona i kocha mnie ponad wszystko. Widziałem, że jej przeprosiny, jej wysiłki, wszystko, co robiła, było autentyczne. Uwierzyłem, że gdyby mogła, wymazałaby swoją winę, że żałuje każdej sekundy tamtego wieczoru. Patrząc w jej zapłakane oczy, widziałem kobietę, którą pokochałem 12 lat temu. Kochałem moją żonę, kochałem nasze wspólne życie, nasze wspomnienia, nasze marzenia o przyszłości. Ale potem przypomniałem sobie, że wielu ludzi przechodzi przez życie, nigdy nie zdradzając partnera, że są kobiety, które nigdy nie postawiłyby się w sytuacji, która mogłaby prowadzić do zdrady. Przez 12 lat naszego związku ani razu nie zboczyłem, mimo że miałem ku temu kilka okazji, gdy koleżanka z pracy wyraźnie się do mnie umizgiwała, gdy przyjaciółka żony próbowała mnie uwieść podczas jej nieobecności. Zawsze odmawiałem, zawsze byłem wierny, bo moje małżeństwo było dla mnie świętością. I wiem, że zasługuję na kobietę, która mnie nie zdradzi, która będzie szanować nasz związek tak, jak ja to robiłem przez te wszystkie lata. Moja żona zrobiła wszystko, co mogła, aby odpokutować za swoją niewierność. Ale gdy coś się zepsuje, nie da się tego przywrócić do stanu pierwotnego. Wolę być nieżonaty, niż tkwić w raz złamanym, naprawionym małżeństwie. Nawet gdybym ją przyjął z powrotem, nasz związek nigdy nie byłby taki sam i nie zamierzam torturować się takim życiem. Nie chcę ciągle żyć w paranoi, zastanawiając się, czy żona naprawdę jest w sklepie, czy faktycznie pracuje po godzinie, czy znów mnie krzywdzi.
Nie chcę sprawdzać jej telefonu, śledzić jej, żyć w ciągłym niepokoju. To nie jest życie, jakie sobie wymarzyłem, jakie obiecywaliśmy sobie na ślubnym kobiercu. Powiedziałem jej, że chcę rozwodu. Załamała się kompletnie. Wytłumaczyłem jej dlaczego, mimo jej błagań i łez. Padła na kolana i błagała u moich stóp, mówiąc, że woli umrzeć niż być beze mnie. Jej słowa bolały mnie bardziej niż wszystko, bo wiedziałem, że mimo wszystko wciąż ją kocham. Ale musiałem być silny. Musiałem myśleć o swoim zdrowiu psychicznym, o przyszłości naszego syna. Powiedziałem jej, że czyny mają konsekwencje i że nigdy nie wybaczę jej zdrady. Wciąż płakała i błagała, ale pozostałem nieugięty w swojej decyzji. Poprosiłem, żeby na razie wyprowadziła się do swoich rodziców. Powiedziałem, że zajmę się naszym synem, ale może go odwiedzać w dowolnym czasie. Wyprowadza się za 2 dni, a ja już teraz czuję pustkę w domu, który kiedyś był pełen śmiechu i miłości. Planuję wkrótce spotkać się z prawnikiem rozwodowym i wprawić sprawę w ruch. Nie jestem pewien, czy czas spędzony z dala od żony zmieni moje uczucia, ale mocno w to wątpię. Zasiała wiatr, niech zbiera burzę. To chyba wszystko. Zamierzam się z nią rozwieść i mam nadzieję, że poukładam sobie życie na nowo. Wiem, że to wciąż za wcześnie, aby myśleć o takich rzeczach, ale już podjąłem decyzję, że po rozwodzie pozostanę z żoną w przyjaznych, ale minimalnych relacjach. Nigdy nie będę rozważał pogodzenia się z nią, ale będę uprzejmy w naszych przyszłych kontaktach wyłącznie ze względu na naszego syna. Chcę, żeby Kubuś miał oboje rodziców w swoim życiu, żeby nie cierpiał z powodu naszych decyzji. Przez najbliższe miesiące, gdy będziemy osobno, zamierzam wykorzystać ten czas jak najlepiej. Skupię się przede wszystkim na moim synu. Chcę być dla niego oparciem, pokazać mu, że mimo wszystko życie toczy się dalej. Będę okresowo kontaktować się z rodziną żony, aby dowiadywać się, jak się ma. Mimo wszystko nie chcę, żeby stała się jej krzywda. Nie będę chodził i poznawał nowych kobiet, dopóki nie będę po rozwodzie i nie uporządkuję swoich emocji. Będę spędzać więcej czasu na siłowni, aby wyładować swoją złość i frustrację. Swój wolny czas poświęcę swoim hobby, grze na pianinie i malarstwu, również jako sposób na wyrażanie emocji, które we mnie buzują. To mój ostatni update. Dziękuję wszystkim, którzy udzielili rad i pomogli mi podjąć właściwą decyzję. Jestem pewien tego, co robię i mam nadzieję, że wszystko ułoży się po mojej myśli. Dziękuję, że byliście ze mną w tym trudnym czasie. Żegnam się, ale pamiętajcie, czasem trzeba być egoistą i myśleć o własnym szczęściu, nawet jeśli to boli. Do zobaczenia.